Przedstawiamy Państwu jedną z wyjątkowych pod względem technologicznym inwestycji, a mianowicie budowę układu przesyłowego ścieków z lewobrzeżnej części Warszawy na jej prawy brzeg do nowo wybudowanej oczyszczalni ścieków Czajka.
Znajdujemy się w tunelu pod Wisłą w Warszawie, który jest realizowany w ramach zadania większego złożonego z czterech zadań. A mianowicie jest to zadanie wybudowanie zakładu MPWiK Świderska, MPWiK Farysa, tunelu tego pod Wisłą, w którym właśnie znajdujemy się, oraz przewodów przesyłowych.
Inwestycja realizowana jest przez konsorcjum firm w składzie Przedsiębiorstwo Robót Górniczych Metro, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, występujące w roli lidera, oraz spółki partnerskie INFRA SA i Hydrobudowa Polska SA. Ogólny zakres wykonywanych przez konsorcjum robót to budowa kolektorów prawobrzeżnych DN 2800 wraz z komorami, syfonu pod Wisłą 2 razy DN 1600, budynku krat, tunelu pod Wisłą o średnicy zewnętrznej 5100 mm i wewnętrznej 4500 mm, komory wejściowej oraz wyjściowej syfonu. Tunel o średnicy zewnętrznej 5100 mm wydrążony jest na głębokości 10 metrów poniżej dna rzeki Wisły i powstał dzięki wykorzystaniu specjalistycznej tarczy wiertniczej TBM, Tunnel Boring Machines. Głębokość komory wejściowej zlokalizowanej przy zakładzie Farysa wynosi 38 metrów, a jej średnica wewnętrzna to 20 metrów. Podstawowym elementem przesyłu ścieków z lewobrzeżnej części Warszawy na jej prawy brzeg jest budowa przewodów przesyłowych, tak zwanego syfonu, zlokalizowanych w wykonanym tunelu pod dnem rzeki Wisły. Syfon zbudowany jest z dwóch nitek przesyłowych o długości 1300 metrów bieżących każda, mogących pracować naprzemiennie lub równocześnie. Maksymalna przepustowość syfonu wynosi 10,85 m3 na sekundę, a prędkość ścieków dochodzić może do 3,5 m3 na sekundę, co oznacza, że w ciągu jednej sekundy przewodami tymi przepływa ponad 10 ton ścieków. INFRA SA rozpoczęła roboty w dniu 3 stycznia 2012 roku.
Pierwszym etapem robót było ułożenie na dnie wydrążonego tunelu prefabrykatów betonowych, które stanowiły wyznacznik właściwego ułożenia dwóch nitek przewodów tłocznych syfonu. Do montażu prefabrykatów użyto specjalnie dostosowanych wózków widłowych o napędzie elektrycznym, które były w stanie dostarczyć prefabrykaty na znaczne odległości w głąb tunelu. Następnie przestrzeń pomiędzy tubingami tunelu a ułożonymi prefabrykatami betonowymi została wypełniona specjalistyczną zaprawą, stabilizującą je we wnętrzu tunelu. W trakcie ich układania dokonywane były bieżące pomiary geodezyjne, które zapewniły odpowiednie ich usytuowanie, zarówno pod względem poziomu, jak i odpowiedniego usytuowania wysokościowego. Kolejnym etapem było ułożenie na całej długości tunelu dwóch przewodów z rur GRP. Do ich wprowadzania i układania użyto zaprojektowanej i wykonanej na specjalne zamówienie platformy, napędzanej dostosowanym gabarytowo do wymiarów tunelu wózkiem z napędem elektrycznym. Oczywiście projekt platformy nie był doskonały i odbiegał w nieznacznym stopniu od warunków panujących w tunelu, jednakże przewidując taką możliwość, wykonano jej dwie wersje. Kiedy w używanej na bieżąco platformie zauważone zostały pewne nieprawidłowości, w trybie natychmiastowym były dokonywane zmiany w drugiej, która zamiennie dostarczana była na budowę. W taki oto sposób od 3 stycznia do 21 lutego 2012 roku, a więc w ciągu 7 tygodni, ułożono prefabrykaty betonowe i rurociągi przesyłowe syfonu FI 1600 o łącznej długości 2600 metrów bieżących, co w sposób znaczący świadczy o właściwym przygotowaniu spółki do realizacji tego typu robót. Następnym etapem było wypełnienie przestrzeni międzyrurowej w tunelu specjalną mieszanką pianobetonu. W tym celu już znacznie wcześniej sporządzono odpowiednią recepturę, dzięki której możliwe było dostarczenie na budowę mieszanki w stanie płynnym i pompowanie jej na odległość 650 do 700 metrów bieżących w głąb tunelu. Zastosowano specjalnie dobrany system pompowy i przesyłowy pianobetonu na tak znaczne odległości, który bezbłędnie zdał egzamin w tym przypadku. Dzięki wcześniejszym przygotowaniom i ogromnemu zaangażowaniu personelu wykonawcy, czyli firmy INFRA SA, zarówno ułożenie rurociągów przesyłowych syfonu, jak i ustabilizowanie przewodów w tunelu pianobetonem przyniosło zamierzony skutek. Do końca marca 2012 roku przewody syfonu w tunelu nadawały się do przeprowadzenia prób, a następnie do uruchomienia przesyłu ścieków. Od kwietnia 2012 roku rozpoczęto roboty związane z wykonaniem ostatniej warstwy z betonu B30, czyli warstwy wykończeniowej ponad pianobetonem oraz układanie torowiska dla wózka eksploatacyjnego poruszającego się wzdłuż tunelu.
Do celu dostaw betonu B30 użyto, jak w poprzednich przypadkach, wykonanego na specjalne zamówienie pojazdu szynowego umożliwiającego dostawę tak gęstego betonu w odpowiednim czasie w określone miejsce w głębi tunelu. Na tym etapie zostały przeprowadzone szczegółowe, wielokrotne próby szczelności obydwu nitek syfonu, nadzorowane przez służby techniczne inżyniera kontraktu, zamawiającego i służby eksploatacyjne MPWiK w Warszawie. Wynik prób pozytywny. Po wykonanych przez Infra SA robotach montażowych i przeprowadzeniu prób ciśnieniowych, przepływ ścieków z lewobrzeżnej części Warszawy do oczyszczalni ścieków Czajka został uruchomiony. Całość robót, łącznie ze wszelkimi próbami i uzgodnieniami, trwała niecałe pół roku. Roboty prowadzone były w całym okresie trwania realizacji zadania w systemie trzyzmianowym, a więc trwały przez 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Podjęcie prac związanych z wyposażaniem syfonu pod Wisłą było dużym wyzwaniem i towarzyszyło mu wiele trudności technicznych. Infra SA uważa realizację tego zadania za znaczący sukces, który potwierdza ogromną wiedzę kadry technicznej spółki oraz zaangażowanie pracowników. Mamy nadzieję, że nasza praca będzie służyła na długie lata mieszkańcom Warszawy.